Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, moi drodzy, bardzo miło. <clears throat> Lecimy z update'em rynkowym, mamy czwartek, drugiego maja, także majóweczka pełną gębą, pewnie odpoczywacie. Natomiast warto jest porozmawiać sobie o rynku. I teraz tak, słuchajcie, kilka ważnych rzeczy, tylko na samym wstępie wiadomo, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie i lecimy z tematem. Teraz tak, jeżeli chodzi o Bitcoina, wczoraj, może w ogóle po kolei, bo dużo się wydarzyło. Jeżeli chodzi o wczoraj, wczoraj mieliśmy zejście zgarniające płynność spod strefy, do której spodziewaliśmy się zejścia, faktycznie. Te, to zejście tutaj, ono mnie delikatnie zaskoczyło. I teraz, czy to znaczy, że zejdziemy do strefy niżej albo do jeszcze strefy niżej? Niekoniecznie. Natomiast czy jest to prawdopodobne? Na pewno są większe szanse niż jak byliśmy tutaj i dopiero schodziliśmy do tej strefy. Natomiast po kolei. Wczoraj robiliśmy Zooma, tak zwaną debatę ekspercką. Tutaj macie, możecie przeczytać kilka zdań naszych użytkowników na temat tego Zooma wczorajszego. <clears throat> To jeżeli macie ochotę, zatrzymajcie sobie filmik i poczytajcie. Jeżeli chcecie poczytać dokładniej, szczegółowo, no to po prostu wbijajcie do darmowej grupy, cztery i pół tysiąca osób ponad, link macie w opisie pod filmem. I wczoraj na tej debacie rozmawialiśmy sobie na temat tego, co może się wydarzyć. Podaliśmy listę coinów, które my byśmy teraz skupili, gdybyśmy byli całkowicie nowi. Wszystko to wleciało do nas na kanał. Podeszliśmy do tematu naprawdę, wydaje mi się, mega profesjonalnie, bo większość osób, które prowadzą społeczność, jak jest taka sytuacja, że jest dzień wolny i jeszcze rynek spada, to mają, no nieładnie mówiąc, w nosie swoich ludzi. My dopiliśmy, dopięliśmy, wydaje mi się, wszystko na ostatni guzik, usiedliśmy wszyscy razem w czwórkę i zrobiliśmy naprawdę turbo zajebistego zooma. Także kto z Was był, dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało, a tym samym przechodzimy do rynku, tak? Ja tylko powtórzę, że to, co tutaj mówię, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie i lecimy z koksem. Słuchajcie, zacznijmy sobie od C B B I. C B B I to jest, ym, to jest taki wskaźnik, który pokazuje przegrzanie rynku. Ten wskaźnik był ostatnio na poziomie, weźmy sobie ostatnie sześć miesięcy, ten wskaźnik był ostatnio na poziomie osiemdziesięciu dwóch i to, że on teraz spadł na sześćdziesiąt sześć, to jest wręcz jak na zbawienie. Co to znaczy? To znaczy, że rynek stygnie, ok? Druga sprawa, to jest kwestia, to jest kwestia, moi drodzy, mapy likwidacji. I to jest coś, co bardzo mi się podoba, bo zaczęliśmy zgarniać płynność z dołu i ta płynność jest do czterdziestu ośmiu tysięcy. To jest tylko i wyłącznie kwestia, która no gdzieś tam z tyłu głowy pozostawia mi taką ewentualność, taką możliwość, że oni będą mogli chcieć odwiedzić te poziomy, nawet knotem, ale istnieje takie prawdopodobieństwo.
E, za chwileczkę porozmawiamy sobie o historii, zobaczmy jeszcze Open Interest. Open Interest jest bardzo, ale to bardzo korzystny dla dalszych wzrostów na rynku, dlatego że na H dwanaście mamy, no można to nazwać technicznie triple bottom, tak? Czyli pierwszy, drugi i trzeci. Natomiast z D jeden jeszcze troszeczkę miejsca do spadku tutaj jest. Więc teoretycznie moglibyśmy zejść jeszcze trochę niżej, co by nam się korelowało z tymi czterdziestoma ośmioma tysiącami dolarów. I teraz, przechodząc bezpośrednio już tutaj. Zobaczcie, co tutaj widać. Moi drodzy, dwa tysiące szesnasty rok, halving, ok? Miesiąc pohalvingowy, czerwony. Dalej, dwa tysiące dwudziesty rok, halving w maju, miesiąc pohalvingowy, czerwony, ok? Zobaczmy, halving w kwietniu, miesiąc pohalvingowy, czerwony. Dalej, miesiąc pohalvingowy czerwony, wzrosty, wzrosty. Miesiąc pohalvingowy czerwony, ok? Wzrosty, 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 wzrosty. I teraz wysoce prawdopodobne jest, że wakacje będą naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Polecam sobie wejść, zagłębić się tutaj na tą stronkę i sobie to wszystko pooglądać szczegółowo. Ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że wszystkie osoby, które spekulują, że wzrosty zaczną się dopiero we wrześniu, no myślę, że możecie się bardzo, ale to bardzo zdziwić. Bo tak samo jak w dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy DeFi Summer, tak samo jak na poprzedniej hossie też mieliśmy trendy, które grzały w wakacje, tak samo w te wakacje też możemy mieć naprawdę Eldorado, jeżeli chodzi o rynek krypto. Może niekoniecznie cały rynek, ale na pewno jakieś tam poszczególne trendy, które mogą sprawić, że na tym rynku pojawi się bardzo, ale to bardzo dużo okazji do tego, żeby zarobić tutaj pieniądze. No i słuchajcie, reasumując, yy, dla mnie rynek ok, teoretycznie trzeba z tyłu głowy mieć ewentualne zejście do tego poziomu, tak? Myśmy to wczoraj analizowali ponad godzinę czasu, robiliśmy debatę ekspercką, tak to nazwaliśmy i dla naszej społeczności stwierdziliśmy, że będziemy taką debatę robić regularnie, kiedy będzie kolejna, będziemy informować na grupie płatnej. Natomiast fakty są takie, że rynek wygląda naprawdę bardzo mocno bullish, szczególnie od strony on-chain. I teraz słuchajcie, kolejna informacja dla Was. Wystartowaliśmy z, wystartowaliśmy z nowym kanałem F I R E Crew Challenge. F I R E Crew Challenge od dziesięciu tysięcy do jednego miliona. I tutaj chcemy zrobić challenge ten, o którym mówiłem na rekolekcjach, gdzie do niego dołączyło na razie no, mniej niż połowa naszych uczestników. To będziemy dopilnowywać wszystko w ten weekend i myślę, że w ten weekend już pierwszy coin wpadnie, który zakupimy, więc każda osoba z Was, która będzie chciała mieć dostęp do tego, Serdecznie zapraszam do tego, żeby do nas dołączyć, dlatego że wiadomo, że jak taki projekt startuje, to lepiej być na początku, więc jeżeli masz świadomość na temat tego rynku, wiesz i jesteś pewien, że to, co się dzieje, to jest tylko przejściowa korekta i za chwilę to wszystko wróci, no to to jest miejsce dla Ciebie, żeby do nas dołączyć. Więc żeby to zrobić, wchodzisz tutaj na firecrew kropka pro, wpisujesz swojego maila, <clears throat> rejestrujesz konto, łączysz to konto razem z Telegramem i później dokonujesz płatności, subskrypcji i wbijasz do nas do środka. Klikając linki Telegram dostajesz dostęp do wszystkich kanałów naszych telegramowych, czyli do kanału Important, Alten Gems, Challenge, właśnie, czyli tego nowego od dziesięciu tysięcy do miliona, Main Futures i to by było na tyle. No i oczywiście kanał nadawczy, czyli nasz kanał darmowy, do którego link masz pod tym filmem. Więc słuchajcie, szybki update, ale turbo szczegółowy, bo i C B B I, i mapa likwidacji, i Open Interest, i miesięczne zestawienie Bitcoina. Naprawdę ja nie widzę nic, co na tym rynku mogłoby przyprawić mnie o panikę. Więc apeluję o to, żeby podejść do rynku z szerszym, tak jakby z dystansu, bo dystans da Wam to, że będziecie mieli szerszy pogląd na zaistniałą sytuację i dzięki temu będziecie w stanie po prostu widzieć więcej. Najzwyczajniej w świecie widzieć więcej. Pamiętajcie, moi drodzy, że rynek ma właśnie za zadanie nas ogłupiać, rynek ma za zadanie sprawiać, żebyśmy czuli się zdezorientowani, bo na tym rynku pieniądze idą z rąk niecierpliwych do rąk cierpliwych. Wbijajcie do nas do Fire'a, wbijajcie do grupy darmowej. Podkreślam raz jeszcze, moi drodzy, jeżeli ktoś chce dołączyć, firecrew kropka pro, zostawiacie maila, rejestrujecie konto, łączycie Telegram, dokonujecie subskrypcji i jesteście w środku. Moi drodzy, kłaniam się nisko, dziękuję pięknie, do zobaczenia w kolejnym update'cie. Cześć!